W obecnym kanonie serial Andor oraz film Łotr 1 szczegółowo ukazały, jak rebelianci odkryli istnienie Gwiazdy Śmierci i w jaki sposób wykradli jej plany. Była to opowieść o poświęceniu, determinacji, odwadze i nadziei. Jednak w porównaniu z wydarzeniami przedstawionymi w legendach, kanoniczna historia zakończona bitwą o Scarif wydaje się niemal dziecinną igraszką. Bohaterowie Expanded Universe musieli bowiem przejść przez serię niezwykle ryzykownych misji, by zdobyć nie jeden, lecz kilka fragmentów schematów tej stacji bojowej. W tym materiale prześledzimy właśnie te wydarzenia. Opowiem, jak w starym kanonie wyglądała droga od pierwszych informacji o tajnym projekcie Imperium, przez zdobycie kolejnych części planów, aż po ich wykorzystanie w bitwie o Yavin. Historia jest zawiła, jak to często bywało w Expanded Universe, ale postaram się przedstawić ją w sposób możliwie przejrzysty i spójny. Zapraszam do oglądania.
We call it the Death Star. There is no better name, and the day is coming soon when it will be unleashed. I've placed a weakness deep within the system, a flaw so small and powerful they will never find it.
Projekt Gwiazdy Śmierci objęty był w Imperium najwyższą klauzulą tajności. Nawet wielu wysokich rangą oficerów nie miało pojęcia, że Tarkin i sam Imperator pracują nad potężną stacją bojową. Niektórzy wiedzieli o budowie gigantycznej konstrukcji, lecz nie znali jej prawdziwego przeznaczenia. Wielki Moff i Palpatine byli więc przekonani, że rebelianci nie zdołają odkryć istnienia projektu, w końcu wiedział o nim jedynie ułamek procenta imperialnych sił. Jednak, jak doskonale wiemy z filmów, Imperium nigdy nie słynęło z ostrożności. Jeszcze zanim stacja została przetestowana, jeden z założycieli Sojuszu Rebeliantów, senator Garm Bel Iblis, wszedł w posiadanie nośników danych na planecie Darknell. Dotyczyły one ściśle tajnego projektu nadzorowanego przez Tarkina. Dopiero później okazało się, że była to jedna z kilku części planów Gwiazdy Śmierci. Co ciekawe, poważny błąd popełnili ci, po których nikt by się tego nie spodziewał, czyli Palpatine i Vader, sprowadzając przywódców rebelii na pokład niedokończonej jeszcze stacji. 2 lata przed bitwą o Yavin Darth Vader pojmał Baila Organę, Mon Mothmę oraz Garma Bel Iblisa i przywiózł ich prosto na Gwiazdę Śmierci, gdzie oczekiwał Imperator. Ten z dumą wyjaśnił im możliwości stacji, chcąc, by umierali ze świadomością, że galaktyka wkrótce pogrąży się w strachu, a wszelkie przejawy wolności zostaną zniszczone. Zanim jednak Palpatine zdążył wykonać egzekucję, na stację przybył były uczeń Vadera, Galen Marek, znany jako Starkiller, który uwolnił więźniów, poświęcając przy tym własne życie.
Ocaleni przywódcy rebelii schronili się na Yavinie, gdzie rozpoczęli planowanie zdobycia technicznych planów Gwiazdy Śmierci. Wiedzieli, że każda konstrukcja, nawet tak potężna, ma swoje słabe punkty, a ich odnalezienie może przesądzić o zwycięstwie. Operację tę nazwano Skyhook. Tak jak wspomniałem wcześniej, w kanonie zdobycie planów stacji było stosunkowo proste w porównaniu z wydarzeniami opisanymi w legendach. W Expanded Universe schematy Gwiazdy Śmierci były podzielone na kilka części ukrytych w różnych miejscach. Sojusz musiał zdobyć wszystkie fragmenty i złożyć je w całość, którą oglądamy w Nowej Nadziei. Pierwszy z nich znajdował się już w rękach rebeliantów dzięki Garmowi Bel Iblisowi, a teraz dowództwo wiedziało, czego dotyczą zdobyte dane. Rozpoczęto zmasowaną ofensywę militarną i wywiadowczą mającą na celu zebranie kompletu planów. W tym celu podjęto szereg misji, z których nie każda zakończyła się sukcesem. Pierwsza z nich odbyła się w imperialnych placówkach ukrytych w pasie asteroid Vergesso. Dowodził nią kapitan Raymus Antilles, który wykorzystał przemytnicze zdolności Hana Solo, uwolnionego wcześniej z koreliańskiego aresztu, do zinfiltrowania baz. Solo wykorzystał swój przemytniczy spryt i ładunki EMP umieszczone w transportowanych kontenerach, które po dostarczeniu na miejsce unieszkodliwiły systemy obronne. Umożliwiło to siłom rebelii przeprowadzenie szturmu. Niestety zdobyte informacje ograniczyły się jedynie do potwierdzenia istnienia Gwiazdy Śmierci oraz oszacowania jej niszczycielskiego potencjału. Brakowało tam kluczowych planów technicznych. Jedynym realnym sukcesem operacji było odbicie osobistego więźnia samego Tarkina, Ackbara, który po uwolnieniu niemal natychmiast stał się jednym z czołowych dowódców wojsk Sojuszu. Rebelianci zdołali również zagrabić sporo cennych dóbr, dzięki którym sfinansowano kolejną operację, tym razem na planecie Ralltiir. Umieszczono tam siatkę szpiegów, którzy zbierali informacje od stacjonujących w bazie oficerów. To oni przekazali wiadomość, że lokalny lord o imieniu Tion może posiadać cenne informacje. Tion nie był obcy Lei Organie. Od dawna próbował zdobyć jej względy, co księżniczka postanowiła tym razem wykorzystać. Udała się na Ralltiir, okazując pozorne zainteresowanie jego osobą i uśpiła jego czujność. Flirt doprowadził do tego, że Tion złożył niezapowiedzianą wizytę na Alderaanie, gdzie został zaproszony na wystawną kolację. Podczas rozmowy Leia wydobyła od niego kluczową informację. Plany Gwiazdy Śmierci miały wkrótce opuścić kwaterę główną Tarkina na Eriadu i trafić do Imperialnego Centrum Informacji na Coruscant, po drodze zatrzymując się na planecie Toprawa. Kiedy księżniczka zdradziła, że zna kryptonim stacji, Tion zrozumiał, iż został oszukany. Doszło do szamotaniny, w której Lord zginął od strzału z własnego blastera. Po incydencie Bail Organa natychmiastowo poinformował Sojusz o lokalizacji planów.
W międzyczasie agent rebelii Taal Pierce odkrył, dlaczego plany miały najpierw trafić na Toprawę. Na planecie znajdowała się stacja badawcza odpowiedzialna za projektowanie systemów sterowania superlaserem. Rebelianci szybko połączyli fakty, uznając, że chodzi o główną broń Gwiazdy Śmierci. Dowództwo sojuszu wiedziało, że zdobycie tych planów jest kluczowe, lecz zdawało sobie też sprawę, że będzie to misja samobójcza. Żaden z wysłanych żołnierzy prawdopodobnie nie wróci. Dlatego starannie rozważano, kogo wysłać i w jaki sposób przeprowadzić operację, aby zwiększyć szanse powodzenia. Ostatecznie postanowiono wysłać najlepszych pilotów, którzy mieli zasadzić się na orbicie Toprawy i przechwycić plany transportowane w imperialnym konwoju. W tym samym czasie na pokładzie Gwiazdy Śmierci wybuchł potężny bunt więźniów. Na stację bojową zwożono przeciwników Imperium z całej galaktyki w celu przesłuchania, a następnie egzekucji. Grupie osadzonych udało się nawiązać kontakt z przetrzymywanym tam ludzkim Jedi, który opracował prosty plan ucieczki wymagający współpracy wszystkich więźniów. Kilka dni później rozpoczęto realizację planu. Buntownicy przedostali się do zbrojowni, zdobyli pancerze i broń, po czym podzielili się na mniejsze grupy, by odnaleźć hangar z nadającym się do przejęcia statkiem. Wkrótce doszło do zaciętej wymiany ognia ze szturmowcami 501 Legionu. Atakujący hangar 84G więźniowie zostali niemal w całości wybici, jednak inna grupa zdołała włamać się do baz danych i wykraść część planów Gwiazdy Śmierci. Uciekinierzy dotarli do hangaru 85G i przesłali skradzione schematy do bazy rebelii w pasie asteroid Polis Massa. Wkrótce 501 Legion przełamał ich obronę, zabijając wszystkich znajdujących się w hangarze, w tym Jedi. Tylko nielicznej garstce więźniów udało się zbiec ze stacji i obrać kurs na Polis Massa. Masowy bunt był dla Vadera poważnym upokorzeniem, gdyż 501 Legion uchodził za elitarną jednostkę podległą bezpośrednio jego rozkazom. Mroczny Lord włączył więc stacjonujące na stacji oddziały do swojej armii i ruszył w pościg za zbiegłymi więźniami, by odzyskać utracone dane i zmazać plamę na honorze. Śledztwo doprowadziło go do kilku tropów, w tym do wzmożonej aktywności rebeliantów na Polis Massa. Vader wysłał tam część 501 Legionu, aby potwierdzili obecność planów i je odzyskali. W tym czasie w bazie na asteroidzie rebelianci analizowali dane otrzymane od więźniów z Gwiazdy Śmierci, planując przesłać je na okręt flagowy Sojuszu. Dokładnie wtedy na miejsce przybyli imperialni żołnierze. Szturmowcy szybko przebili się do bazy, przejęli kontrolę nad systemem radarowym i zablokowali możliwość wysyłania danych. Następnie ruszyli do sali dowodzenia, gdzie według informacji znajdowały się plany.
Mimo zaciekłego oporu rebeliantów zdołali przełamać obronę, skasować wszystkie dane i przesłać schematy do imperialnych systemów. Dopiero później odkryto, że zdobyte pliki były jedynie kopiami, a nie oryginałami. Praca hakerska szpiegów z rasy Botan skutecznie oszukała imperialnych i dała czas uciec grupce rebeliantów z prawdziwymi schematami. Szturmowcy zaciekle walczyli o przejęcie bazy, niszcząc kluczowe obiekty, w tym centrum nasłuchowe. Po długim i wyczerpującym boju Imperium odniosło zwycięstwo, lecz planów Gwiazdy Śmierci nie zdołano odnaleźć. Trafiły one bowiem na pokład korwety Tantive 4, gdzie miały zostać połączone z innymi fragmentami w jedną całość. Trzecia część schematów stacji bojowej znajdowała się na planecie Danuta. Imperialny bibliotekarz stacjonujący na Gwieździe Śmierci Atury Ritten natrafił na plany, po czym skopiował je i wysłał do przyjaciół na imperialną stację w stolicy Trid. Okazało się to fatalnym błędem. Rianna Saren, przebywająca wcześniej na stacji bojowej i naoczny świadek jej potęgi, gdy niszczyła planetę Despire, przekazała sojuszowi informację, że plany znajdują się w stolicy Danuty. Rada Rebelii rozważała, jak podejść do zadania. Bezpośredni atak zbrojny groził dużymi stratami wśród cywilów, dlatego postanowiono powierzyć misję dwójce najemników, którzy nie znali zbyt wielu tajemnic sojuszu. Wybór padł na Saren oraz Kyle'a Katarna, byłego oficera Imperium, który zdezerterował z pomocą agentki rebelii Jan Ors. To właśnie ona poleciła Katarna do tej misji, a sojusz przystał na jej propozycję. Katarn otrzymał własny statek, komplet niezbędnych informacji oraz fałszywą tożsamość, która umożliwiła mu lądowanie na planecie. Nie wiedząc, jak dostać się do ośrodka, skontaktował się z przyjacielem Mekiem Odomem pracującym w tej placówce. Wyjaśnił mu, że działa dla rebelii i zamierza wykraść tajne schematy, a w zamian przekazał wszystkie informacje, jakie posiadał o sojuszu. Odom zasugerował, że najlepszym sposobem wejścia będzie przedostanie się od południowej bramy przez szyb wentylacyjny. Poinformował też Katarna o przewidywanym oporze w środku oraz kolejnych krokach prowadzących do pomieszczenia z planami, w tym zdobyciu klucza dostępu od komendanta placówki. Cały czas Katarn był obserwowany przez Jan Ors, która otrzymała rozkaz, by w razie podejrzenia zdrady zabić go. Widząc, jak rozmawia z imperialnym oficerem, Jan już miała wykonać rozkaz, lecz zawahała się. Przez to Katarn dostrzegł ją i wyjaśnił sytuację. Ors postanowiła mu zaufać i pomóc, podkładając bombę po północnej stronie muru ośrodka. Ładunek miał eksplodować 45 minut po wejściu Katarna do placówki, by odciągnąć uwagę strażników. Kyle, zgodnie z instrukcjami, dostał się do środka podczas zmiany Odoma i rozpoczął infiltrację bazy.
Zabił kilkunastu strażników, zdobył klucz dostępu i udał się do pomieszczenia, w którym znajdowały się plany. Dywersja przygotowana przez Jan Ors spowodowała lekkie rozluźnienie w imperialnych szeregach, jednak Katarn wciąż musiał włożyć wiele wysiłku, by przebić się do celu swojej misji. Po zdobyciu schematów spotkał się z Odomem i umówili się, że Katarn postrzeli go, aby odsunąć od niego wszelkie podejrzenia. Następnie udał się na dach, gdzie czekała już Ors na pokładzie jego statku. Razem wrócili na okręt flagowy rebelii, przekazując trzeci zestaw planów Gwiazdy Śmierci, który dostarczył informacje o rozmieszczeniu uzbrojenia i szczegóły inżynieryjne stacji bojowej. Kyle nie wiedział jednak, że na Danucie znajdowały się dwa fragmenty schematów stacji bojowej. Na szczęście dla rebelii niedługo po jego akcji na planecie przybyła Rianna Saren, zinfiltrowała inną część ośrodka i odnalazła drugi schemat chroniony barierą energetyczną zasilaną przez matryce rozmieszczone w trzech różnych sektorach bazy. Po ich dezaktywacji wróciła po plany, lecz czekał tam na nią jej dawny oprawca Zarien Keefe, zarządca niewolników, do których niegdyś należała. Mimo przewagi, jaką dawała mu zbroja bojowa, Saren, wspierana przez swojego droida, pokonała Kiwa, zabrała plany i uciekła z planety, zanim Imperium zdołało wszcząć pościg. Schematy trafiły do Lei Organy, która miała już cztery części, choć wciąż brakowało kompletu. Rebelianci pozyskali także informację od Imperium, że około 70% z was regularnie ogląda filmy na tym kanale, a go nie subskrybuje. Myślę, że dalibyśmy radę zejść do poniżej 70%, więc zachęcam z tego miejsca do zasubskrybowania kanału. Jeżeli film się podoba, to zostawcie także lajka oraz podbicie film w aplikacji mobilnej, aby zwiększyć jego zasięg. Pozdrawiam także wszystkich moich patronów i wspierających, dzięki którym powstają materiały takie jak ten. O, widzę, że rebelianci przesyłają kolejną transmisję, także wracamy do tematu. Wkrótce nadeszły wieści o zwycięstwie rebeliantów w bitwie kosmicznej nad Toprawą i zdobyciu przez nich części planów. Problem w tym, że brakowało im odpowiedniego sprzętu, by przesłać dane, a blokada orbitalna planety uniemożliwiała ucieczkę i dostarczenie ich na krążownik Liberty. Bail Organa zamierzał osobiście wyruszyć z odsieczą, korzystając z immunitetu dyplomatycznego, lecz Leia odwiodła go od tego pomysłu, przekonując, że jej misja humanitarna wzbudzi mniej podejrzeń, zważywszy na jej udokumentowane działania w tym zakresie w przeszłości. Ostatecznie Bail zgodził się i pozwolił córce lecieć. Mniej więcej w tym samym czasie rebelianci przejęli więzienny transportowiec, z którego dziennika pokładowego dowiedzieli się, że w pobliżu planety Oron 3 oczekuje konwój broni przeznaczony dla Gwiazdy Śmierci. Szybko zorganizowano flotę i przeprowadzono atak na lokalne placówki. W jednej z nich zdobyto satelity komunikacyjne, które rozmieszczono w galaktyce, by przechwytywać imperialne transmisje. Decyzja ta okazała się strzałem w dziesiątkę.
Jedna z przechwyconych silnie zaszyfrowanych wiadomości zawierała informacje o stacji bojowej. Odkrycie było na tyle istotne, że operatorzy placówki nasłuchowej AX-235 nie przesłali wiadomości przez holonet, lecz zapisali ją na nośniku fizycznym i przekazali pilotowi wysłanemu przez rebelię Biggsowi Darklighterowi. Ten dostarczył dane na krążownik Independence, po drodze stawiając czoła imperialnym myśliwcom. Następnie plany przetransportowano wahadłowcem Maria, eskortowanym przez Eskadrę Czerwonych dowodzoną przez Kejana Farlandera na pokład Tantive 4, gdzie miały trafić do rąk Lei Organy zmierzającej na Toprawę. Leia nadłożyła nieco drogi, by spotkać się z nimi w jednym z punktów zbornych sojuszu. Po przejęciu planów Tantive 4 szykował się do skoku w nadprzestrzeń, gdy w pobliżu pojawił się gwiezdny niszczyciel i rozpoczął atak na korwetę. Farlander i Eskadra Czerwonych zdołali osłonić okręt na tyle długo, by ten mógł wykonać skok w kierunku Toprawy. Wykorzystano również cztery podobne promy, aby zmylić pościg i dać Lei więcej czasu na odzyskanie ostatnich części planów. W trakcie podróży Leia otrzymała wiadomość od jednej z rebelianckich komórek, że Moff Kalast zdradził Imperium i wraz z botańskimi szpiegami pozyskał istotne kody imperialne. Mogły one pomóc zarówno w rozszyfrowaniu części plików zawartych w zdobytych schematach, jak i w uzyskaniu dostępu do systemów samej stacji bojowej. Leia przekazała, że w drodze powrotnej z Toprawy zatrzyma się w systemie Tattoo, by odebrać te dane. Po zakończeniu transmisji zastanawiała się, jak bezpiecznie dostać się w pobliże Toprawy, by przejąć tamtejsze pliki. Na powierzchni Toprawy żołnierze rebelii musieli znaleźć sposób na wydostanie się z planety objętej blokadą lub na przesłanie danych do sojuszu. Postanowili wylądować w jednym z miast i zdobyć kontrolę nad centrum komunikacyjnym imperialnej stacji badawczej. Chcieli wykorzystać jej system transmisji impulsowej, zdolny do błyskawicznego przesyłania skompresowanych danych i wysłać schematy Gwiazdy Śmierci na Tantive 4, zanim Imperium zdoła zagłuszyć sygnał. Vermilion, przywódca oddziału rebeliantów, zarządził szturm na ośrodek. Gdy jego ludzie przypuścili atak od strony lądowiska, jeden z żołnierzy Havet Storm przedostał się inną drogą i korzystając z obejść haseł przekazanych przez szpiega sojuszu Taala Pierce'a, mógł swobodnie poruszać się po obiekcie. Tam spotkał oficer do spraw kadr ośrodka, z którą flirtował kilka dni wcześniej. Po podaniu jej narkotyków dowiedział się, że w placówce przechowywane są plany superlasera Gwiazdy Śmierci. Havet ściągnął z jej terminala schematy ośrodka i dzięki nim dotarł do biura kierownika, skąd pobrał plany lasera. Następnie udał się do centrum łączności, by połączyć dwie części planów w jeden plik i przygotować ich transmisję na Tantive 4. Dołączył tam do reszty oddziału, który pod ciągłym ostrzałem zdołał przejąć kontrolę nad centrum i uruchomić system nadawczy. Kiedy Storm otrzymał od Vermiliona plany pozyskane z fregaty, nastąpił zmasowany atak szturmowców. Niemal wszyscy rebelianci polegli, nim sami imperialni zostali wyeliminowani. Śmiertelnie ranny Vermilion przekazał Stormowi hasło Skyhook oraz częstotliwość, jakiej miał użyć do wysłania danych sojuszowi. Havet skompresował oba zestawy planów w jeden pakiet i przygotował się do transmisji na Tantive 4, gdy tylko korweta wejdzie do systemu. Leia Organa wraz z kapitanem Antillesem opracowali plan, który miał odsunąć podejrzenia Imperium, gdy znajdą się w strefie zastrzeżonej. R2-D2 miał wyjść na zewnątrz statku i udawać, że naprawia hipernapęd, rzekomo odpowiedzialny za nieplanowane opuszczenie nadprzestrzeni w pobliżu Toprawy. Tuż po przybyciu Leia odebrała zaszyfrowaną wiadomość od Haveta Storma instruującą o przygotowaniach do odbioru pliku. Transfer został jednak wykryty przez imperialny niszczyciel, którego kapitan nakazał zbliżyć się do korwety w celu przeszukania. Antilles próbował zyskać na czasie, powołując się na awarię i immunitet dyplomatyczny. Gdy transfer dobiegł końca, Tantive 4 odbił od kursu na niszczyciel. Kapitan ogłosił, że to jednostka dyplomatyczna, która nie może zostać zatrzymana, a następnie wydał rozkaz przygotowania skoków nad przestrzeń i obsadzenia stanowisk bojowych. Darth Vader na pokładzie Devastatora rozkazał ostrzelać korwetę, by ją unieruchomić, lecz było już za późno. Tantive 4 wykonał skok, a Devastator natychmiast podążył za nim, wyliczając wektory kursu rebelianckiej korwety. W trakcie podróży nadprzestrzennej Leia Organa skompresowała wszystkie zestawy schematów w jeden plik, dający pełny przekrój stacji bojowej. Po wyjściu z nadprzestrzeni i otrzymaniu specjalnych kodów od Moffa Kalasta, Leia planowała przesłać dane na okręt Liberty. Jednak pojawienie się Devastatora zakłóciło całą łączność. Leia wiedziała, że nie zdoła uciec, lecz los był po jej stronie. Na pobliskiej planecie Tatooine przebywał dawny przyjaciel jej ojca, mistrz Jedi Obi-Wan Kenobi, który mógł pomóc w dostarczeniu planów na Alderaan. Skompresowany plan Gwiazdy Śmierci wraz z kodami dostępu oraz nagraną dla Kenobiego wiadomością od Lei został umieszczony w R2-D2. Droid miał następnie udać się do kapsuły ratunkowej i zostać wystrzelony na pustynną planetę. Tam wraz ze swoim towarzyszem C-3PO trafił w ręce Jawów, którzy wystawili droidy na sprzedaż lokalnym farmerom. Los uśmiechnął się do Artu i Threepio, gdyż kupił ich Luke Skywalker, dzięki któremu odnalazły one Obi-Wana Kenobiego. Ben Kenobi, wysłuchawszy wiadomości od Lei, postanowił zabrać ze sobą Luke'a i droidy i udać się na Alderaan.
Wynajęli do tego celu przemytników Hana Solo i Chewbaccę, którzy mieli bezpiecznie przetransportować ich na miejsce. Jednak po dotarciu okazało się, że Alderaan został chwilę wcześniej zniszczony przez Gwiazdę Śmierci i pasażerowie Sokoła Millennium zostali wciągnięci na pokład stacji przez promień ściągający. Na miejscu udało się wyłączyć promień ściągający, a także dzięki kodom dostępu przechowywanym w pamięci R2 uwolnić księżniczkę Leję. Jednakże podczas ucieczki Ben Kenobi został zabity przez Dartha Vadera. Mimo tego bolesnego ciosu bohaterowie zdołali uciec i bezpiecznie dostarczyć plany do bazy rebeliantów na księżycu Yavin 4. Tam zostały one przeanalizowane przez dowództwo sojuszu w poszukiwaniu słabego punktu stacji bojowej. Odnaleziono go w postaci niewielkiego otworu wylotowego prowadzącego do reaktora. Jedno precyzyjne trafienie torpedą protonową mogło wywołać reakcję łańcuchową i zniszczyć całą stację. Gdy Gwiazda Śmierci przybyła do systemu Yavin, rebelianci ruszyli do desperackiego ataku. Mimo ogromnych strat Luke'owi Skywalkerowi przy pomocy Hana Solo oraz ducha mocy Bena Kenobiego udało się trafić w cel i doprowadzić do zniszczenia jednej z najpotężniejszych superbroni w historii galaktyki. W ten sposób nasza historia dobiega końca. Jak widzicie, kwestia wykradzenia planów Gwiazdy Śmierci w legendach jest mocno zagmatwana. A to dlatego, że autorzy w starym kanonie nie byli ściśle kontrolowani przez Lucasfilm Story Group, jak ma to miejsce obecnie. W efekcie każdy twórca miał zbyt dużą swobodę w rozwijaniu historii, co doprowadziło do licznych nieścisłości. Główną odpowiedzialność za ten chaos ponoszą gry komputerowe. Najpierw w 1993 roku gra Star Wars X-Wing zaprezentowała własną wersję zdobycia planów poprzez przechwycenie transmisji i dostarczenie ich przez Biggsa Darklightera. 2 lata później Dark Forces przedstawiło swoją interpretację, wprowadzając misję Kyle'a Katarna na planecie Danuta. Z kolei w 2005 roku Battlefront 2 dodał kolejną wariację, kradzież planów podczas powstania więźniów na Gwieździe Śmierci oraz bitwę na Polis Massa, skąd trafiły one do rąk rebelii. 3 lata później ukazała się gra Lethal Alliance, która odpowiedziała o historię Rianny Saren i jej kradzieży planów również na planecie Danuta. Do tego dochodzi jeszcze Empire at War z 2006 roku, choć większość misji związanych z Gwiazdą Śmierci nie była kanoniczna nawet w legendach. Jedyne elementy, jakie się wpasowały, to odbicie Giela Ackbara i zdrada Moffa Kalasta i przekazanie przez niego kodów dostępu rebeliantom. Dodatkowe zamieszanie wprowadziło The Essential Reader's Companion z 2012 roku, które umiejscowiło wydarzenia na Dark Nel zaledwie kilka miesięcy przed zniszczeniem Gwiazdy Śmierci. To jednak mało prawdopodobne, bo w opowiadaniu Interlude at Darknell z 1999 roku Garm Bel Iblis miał jedynie szczątkowe informacje o projekcie Tarkina. Tak więc do wydarzeń na Darknell musiało dojść przed pojmaniem go przez Vadera i wywiezieniem na ową stację bojową w grze Force Unleashed, bo po tym wydarzeniu był już w pełni świadomy istnienia Gwiazdy Śmierci. Warto też wspomnieć, że wydana w 1998 roku encyklopedia Star Wars jako pierwsza próbowała scalać różne wątki i łatać dziury fabularne starego kanonu. Uwzględniła ona kradzież planów przez Kyle'a Katarna i uznała bitwę o Toprawę za tę, o której wspomniano w napisach początkowych Nowej Nadziei. Artykuł z kwietnia 2010 roku na oficjalnej stronie Star Wars spróbował rozwiać wszelkie wątpliwości. Wspomniano tam, że na zdobycie planów Gwiazdy Śmierci pracowało wiele osób: Katarn, Farlander, rebelianci z Toprawy i inni anonimowi bohaterowie. Jak mówiłem, pomieszanie z poplątaniem, ale dołożyłem wszelkich starań, by w tym materiale połączyć te wszystkie historie w możliwie spójną całość. Dajcie znać w komentarzach, czy udało mi się to zrobić i co sądzicie o tej wersji wykradzenia planów Gwiazdy Śmierci w porównaniu z obecnym kanonem. Mam nadzieję, że materiał się wam spodobał i dostarczył nowych informacji z Expanded Universe o wydarzeniach tuż przed Nową Nadzieją. Zachęcam wszystkich do zalajkowania filmu i podbicia go w aplikacji mobilnej, co pomaga zwiększać jego zasięg. Zasubskrybujcie również kanał, aby być na bieżąco z przyszłymi materiałami. Jeszcze raz pragnę podziękować wszystkim moim wspierającym i patronom, którzy pomagają mi rozwijać kanał i dzięki którym jestem w stanie realizować materiały takie jak ten. Zachęcam do dołączenia do ich grona, dzięki czemu zyskacie dodatkowe bonusy, jak na przykład głosowania na odcinki specjalne. Zaobserwujcie również mojego Instagrama, gdzie wstawiam na bieżąco informacje dotyczące Star Wars i nieco moich prywatnych zdjęć, jak na przykład kolekcja książek i tym podobne. Zajrzyjcie także na mój serwer Discord, gdzie macie szansę poznać ludzi rozmawiających o odległej galaktyce i wielu innych uniwersach. Czas zakończyć tę transmisję, zanim Imperium dowie się, że znów pozwoliłem na szerzenie rebelianckiej propagandy. <laughs> Życzę więc wam udanego dnia i niech zdrowie zawsze wam dopisuje. Do usłyszenia w przyszłych filmach i niech moc będzie z wami.